Psalm czterdziesty. Modlitwa dziękczynna i błagalna. Całą moją nadzieję położyłem w Jahwe i nakłonił się ku mnie i wysłuchał moje wołanie. Wydźwignął mnie z przepastnego dołu, z grząskiego bagna. Postawił nogi moje na skale i umocnił moje kroki. W usta moje włożył nową pieśń, hymn ku czci naszego Boga. Wielu to ujrzy i przejmie ich trwoga i zaufają Jahwe. Błogosławiony człowiek, który nadzieję swoją złożył w Jahwe, a nie przyłącza się do ludzi zuchwałych, ani do tych, którzy drogą kłamstwa podążają. Nieprzeliczone są Twoje cuda, któreś uczynił, Jahwe, Boże mój, a w zamierzeniach Twoich względem nas nie ma równego Tobie. Chciałbym je głosić i o nich opowiadać, ale zbyt wiele ich, by móc je wyliczyć. W ofiarach i darach nie masz upodobania, nie żądasz całopalenia ani ofiary za grzech, lecz otworzyłeś uszy moje, rzekłem więc, oto przychodzę, w zwoju księgi zawarte są dla mnie wskazania. Pełnić Twą wolę, Boże mój, to moje pragnienie, a prawo Twoje noszę głęboko w sercu. Sławiłem sprawiedliwość Twoją przed wielkim zgromadzeniem i nie powściągałem przed tym ust moich. Ty wiesz o tym, o Jahwe, nie kryłem w głębi mego serca Twojej sprawiedliwości. Głosiłem o Twojej wierności i pomocy. Nie taiłem Twojej łaskawości i prawdy przed wielkim zgromadzeniem. Jahwe, nie pozbawiaj mnie swego miłosierdzia. Niech strzegą mnie zawsze Twoja łaska i wierność. Opadło mnie bowiem zewsząd tyle nieszczęść, że nie sposób ich zliczyć. Dosięgły mnie nieprawości moje, których nawet przejrzeć nie zdołam. Liczniejsze są niż włosy na mej głowie i odstąpiła ode mnie otucha. Zechciej mnie wybawić, Jahwe, Jahwe, pośpiesz mi na ratunek. Niech się zawstydzą i będą zawiedzeni wszyscy, którzy nastają na moje życie. Niech odstąpią hańbą okryci ci, którzy radują się z mego nieszczęścia. Niech będą porażeni wstydem ci, którzy mówią do mnie, ha, ha. Niech się weselą i niech się radują w Tobie wszyscy ci, którzy Cię szukają.
Niech ci, co wyczekują Twojej zbawczej pomocy, wyznają bezustannie: wielki jest Jahwe, ja zaś nędzny jestem i ubogi. Ale Pan ma pieczę nade mną, Tyś moją ostoją i moim wybawicielem. Boże mój, nie zwlekaj.